W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, wycisz mnie wewnętrznie i zewnętrznie i pokaż prawdę o całym tym dniu. Czy przeżyłam ten dzień z miłosierdziem w sercu? Czy przeżyłem ten dzień z miłosierdziem w sercu? Pan Jezus powiedział: miłość nie jest zapłatą, lecz darem. Nie jest zapłatą za zasługi, lecz darem mimo braku zasług. Jest darem niosącym oczyszczenie i uświęcenie, darmo danym. Alicja Lenczewska zapisała w jednej z dróg krzyżowych takie słowa: Bądź miłosierna dla innych, jak ja jestem dla Ciebie. Przywracaj im moją twarz. Czy dzisiaj byłam miłosierna dla moich bliskich, dla sąsiadów, dla męża, żony, dzieci, dla ludzi, których dzisiaj mijałam, spotkałam? Czy byłam jak Samarytanin, milcząco pomagający, zatroskany w pełni o dobro drugiego człowieka? Czy też raczej oczekiwałem pomocy od innych?
Przepraszam, że moje myśli, intencje i czyny, słowa i zachowanie nie były pełne miłosierdzia. Za każdy fałszywy obraz drugiego człowieka i mnie samej przepraszam. Za wszystko, co dziś sprawiło Tobie ból, Jezu, z mojej strony, ból zadany braciom. Przepraszam. Jezu, uczyń moje serce miłosiernym, miłosiernym dla każdego, jak Ty jesteś dla mnie miłosierny. Dziękuję za cały ten dzień, za każde okazane z Twej strony, Jezu, wobec mnie miłosierdzie, za Twoje miłosierdzie tak bardzo cierpliwe wobec mnie. Dziękuję za Twoje miłosierdzie, które okazałeś mi przez moich bliskich, ich modlitwy, spojrzenia, zachowanie. Dziękuję za każde miłosierdzie, które otrzymałam dzisiaj od drugiego człowieka. Matko miłosierdzia, czuła i delikatna, cierpliwa i łagodna. Dziękuję za miłosierdzie okazywane przez tajemnicę Różańca Świętego. Za wszystkie sytuacje, w których Ty, Maryjo, poprzez różaniec nauczyłaś mnie miłosierdzia. Dziękuję.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu za miłosierdzie, jak była na początku tego dnia, teraz, w tym czasie i zawsze, i na wieki wieków. Amen.